Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę Ci najlepsze pułapki w Minecraft. Pierwszy trap pojawia się w endzie. Polega on na tym, by postawić tutaj end kryształ, nad nim parę bloków wzwyż, tak gdzieś z tyle. Strzelić strzałą i to tyle. Trap ten może zabić nawet całego gościa w diaksowym secie. Kolejny trap też znajduje się w endzie. Wylewamy lawę, czekamy, aż spłynie. Gdy lawa już spłonęła, wylewamy wodę, zatykamy ją, wskakujemy. Ja sobie zlecę creative'em. Po prostu później stawiamy tutaj bloki. Tak. Następnie budujemy taką obudowę, a na końcu jest skrzynka pułapka, pod którą znajduje się redstone torch, który ciągnie redstone i gdy ktoś otworzy tą skrzynkę, zapada się pod nim podłoga i wpada do voida. Pułapka jest bardzo prosta. Potrzebujemy do niej paru diamentów i obserwera i TNT. Kładziemy tak diamenty, które na przykład znaleźliśmy. Dajemy obserwer w stronę buźki, gdzie są diamenty, zakrywamy go diamentami, a za nim dajemy duże pokłady TNT. Gdy ktoś, kogo na przykład nie lubimy, zniszczy to, odpali TNT i zrobi wielki wybuch. Kolejny trap jest jeszcze prostszy niż tamten poprzedni. Po prostu robimy takie coś, dajemy tutaj nasiona, wkopujemy się pod to. Dajemy obserwer w stronę buźki tam, gdzie jest nasiono. Mi się coś tam nie chce położyć. Tak, a po to dajemy po prostu dużo TNT. I gdy ktoś zniszczy to nasiono, TNT się odpali i zrobi wybuch. Pułapka jest bardzo potężna. Trzeba zrobić takie kółko. Wylać na niej piasek dusz, a obok niego płytkę naciskową. Gdy już to mamy, to dajemy tutaj obsydian, wylewamy później na to wodę. Tylko, o, i zrobi się takie coś, że tak jakby będzie. A później wystrzeliwujemy na to strzały, tylko że. O, tak, żeby wystrzeliwywał po prostu do góry to. Strzały już są tak tutaj zrobione. Budujemy tutaj po prostu jakiś blok, żeby podłożyć obsydian. Dajemy na niego kamienny guzik, pod niego tory, a na niego wagony z TNT. Po prostu później klikamy guzik Mi coś niestety ta pułapka nie działa, ale po prostu jak klikniemy ten guzik, wagoniki z TNT powinny się odpalić, te strzały wystrzelić w różne strony. Do tej pułapki potrzebujemy drzewa, wykopanie takiej dziury, postawienia obserwerów tak, w taki sposób, żeby szły na dół. Danie tutaj bloku, danie zasilanych torów, by tak jakby wagonik mógł się utrzymać w tym miejscu, a później nawalenie tam bardzo dużo torów. Widziałem to na kanale Pitera, więc tą pułapką wzoruję się od niego. A później zakrywamy po prostu tą dziurę, by nikt nie widział, co tu jest. I gdy ktoś zniszczy ten pieniek, wybucha wszystko. Następnie kopiemy dziurę, dajemy na niego dozownik, obok niego redstone, a później takie coś, żeby detektor tak jakby był skierowany w stronę dozownika. Później na obserwer dajemy złoże redstone'a, a obok niego tak, no tak, takie coś, tak, obsydian. Dajemy dwa tory w takim miejscu, a później na nie ja dam dwa wagoniki TNT. Później niszczymy pod tymi wagonikami tory, a później wkładamy strzałę do dispensera. Później stawiamy na to obsydian i end kryształ i powolutku niszczymy pod nim obsydian. Możecie się zapytać, czemu tak jakby zmieniłem miejsce, bo parę razy mi to wybuchło, więc musicie być ostrożni. A później po prostu maskujemy pułapkę. Ja to tak maskuję, żeby tylko był jakoś zamaskowany. A później na to dajemy śnieg. Śnieg i po prostu, gdy ktoś to wejdzie, robi się taki wybuch. Tak dodatkowo pokażę, jak zrobić latającą machinę. Stawiamy obserwer tak, w taki sposób, dajemy tutaj tłok, obok tego miód. Później dajemy tutaj też miód, tutaj obserwer i tutaj lepki tłok. A później jak to się zniszczy, na latającą machinę. Więc to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Zostaw łapkę, suba i do zobaczenia do następnych.